Tu rozgłośnia Polska Wolnego Radia Europa. Europejski głos w Twoim domu. Proszę Państwa, dzisiaj będzie o pięćset plus. Otóż okazuje się, że wedle badania opublikowanego niedawno w Krytyce Politycznej więcej osób chce całkowitego zniesienia programu Rodzina pięćset plus niż zachowania go w niezmienionej formie. To bardzo ciekawe dane. W tym anonimowym sondażu zaledwie jedenaście procent badanych zostawiłoby program bez zmian. Więcej osób, bo piętnaście procent jest za jego zniesieniem. Piszą tak autorzy Przemysław Sadura i Sławomir Sierakowski. Ale największa grupa chciałaby, aby do pięćset plus mieli dostęp tylko pracujący, tak chciałoby trzydzieści procent respondentów, lub tylko najbardziej potrzebujący. Największa grupa, trzydzieści dwa i pół procent. Przeglądając komentarze na temat tych wyników, dowiedziałem się, że to, to przejaw polskiej zawiści, że Polakom bardziej zależy niż na tym, aby samemu mieć lepiej, zależy na tym, aby inny miał gorzej. Jak w tym dowcipie, w którym złota rybka spełniała każde życe, życzenie, ale sąsiadowi spełniło się podwójnie. No i rybak prosił, jak państwo wiecie, żeby, żeby, sąsiad, żeby jemu zdechła jedna krowa. Ale mnie to nie przetłum-, nie przekonuje. Gdyby chęć likwidacji pięćset plus była wynikiem zawiści, to ona powinna rozlewać się jakoś uniwersalnie. Człowiek zawistny chce, żeby wszystkim było gorzej, nawet jeśli i on przy tym ucierpi. A więc tacy ankietowani powinni domagać się całkowitego zniesienia pięćset plus. Natychmiast i dla każdego. Tymczasem ponad sześćdziesiąt procent chce, by program nadal dzia-, nadal działał, ale miał pewne ograniczenia. Trafiał do pracujących lub potrzebujących. A skoro ankietowani zwracają uwagę na najbardziej potrzebujących, no to chyba nie można mówić, że Polacy kierują się jakąś zbiorową niechęcią do innych. Owszem, najłatwiej powiedzieć, że ludzie są zawistni, pokręcić głowę, jacy to jesteśmy straszni, ale moim zdaniem wyjaśnienie jest bardziej sugestywne i w, w pewnym sensie optymistyczne. Niewykluczone, że za tymi danymi stoi głębsze przekonanie o nieuczciwości systemu. Wielu ankietowanych widzi, że chociaż dostają pięćset plus i dla wielu, wiemy, to odczuwalna pomoc, to program po prostu nie spełnił sz-, szumnych zapowiedzi, jakie mu towarzyszyły. Miał poprawić dzietność, nie poprawił. Miał zmi-, miał zmniejszyć nierówności, I tutaj dane są niejednoznaczne. Jego skutki walki, dla walki z ubóstwem. Odsetek osób żyjących w skrajnym ubóstwie spadł jeszcze w dwa tysiące piętnastym roku, przed wprowadzeniem pięćset plus. Potem nadal spadał, ale w dwa tysiące osiemnastym roku znowu wzrósł. W dwa tysiące dziewiętnastym ponownie spadł. Ale przecież program pięćset plus miał być, miał być czymś jeszcze, elementem skoku cywilizacyjnego, który obiecywał Jarosław Kaczyński. W listopadzie dwa tysiące piętnastego roku w dyskusji po expose premier Beaty Szydło mówił, że, cytuję, dzisiaj przed Polską stają dwa główne wyzwania. Wyzwanie pierwsze to jest odnowa i konsolidacja wspólnoty narodowej. Wyzwanie drugie to skok cywilizacyjny. No, po paru latach możemy ocenić, czy się udało. O odnowie i konsolidacji wspólnoty narodowej nie ma nawet co mówić. Jesteśmy skłóceni jako Polacy bardziej i głębiej niż kiedykolwiek za mojej pamięci, no może od czasów komuny, a zaufanie do rozmaitych instytucji państwa, które przecież jest emanacją wspólnoty narodowej, spada na łeb na szyję. Zaufanie do policji spadło w ciągu czterech lat o dwadzieścia pięć procent. W dwa tysiące szesnastym siedemdziesiąt procent badanych, w listopadzie zeszłego, już, zeszłego roku już tylko czterdzieści pięć procent. Zaufanie do Trybunału Konstytucyjnego zadeklarowało dwadzieścia sześć procent respondentów. Kościół? Spadek zaufania z pięćdziesiąt osiem procent w dwa tysiące szesnastym roku do czterdziestu procent cztery lata później. Na trzech miejsc, pierwszych miejscach w rankingu zaufania znalazły się obok wojska dwie instytucje międzynarodowe, zagraniczne, NATO i Unia Europejska. Ostatnio C B O S podał, że dobrą opinię o telewizji publicznej ma dziś czterdzieści procent ankietowanych, a złą czterdzieści cztery procent. Tymczasem w dwa tysiące czternastym roku dobrze o telewizji polskiej myślało ponad osiemdziesiąt procent badanych, a źle dziesięć procent. Tak to Zjednoczona Prawica odbudowała nam wspólnotę narodową. A co ze skokiem cywilizacyjnym? Chociaż dla wielu ludzi pięćset plus to duża pomoc, przecież widzą, że wiele innych problemów nie uległo poprawie lub, lub się pogorszyło. Wydłuża się, a nie skraca czas oczekiwania na wyroki sądów i wizyty u lekarzy specjalistów. Szkoły publiczne najpierw zreformowano, w cudzysłowie, a potem nauczycieli przeczołgano, bo zastrajkowali. Efekt? Szkoły prywatne w dużych miastach przeżywają oblężenie, a te wszystkie obietnice o odrodzeniu polskich stoczni, budowie lotniska za miliardy, szybkich pociągach, samochodach elektrycznych, dronach, helikopterach.
Sam rząd pisze, że to wszystko pic na wodę. Gdzie? W Krajowym Planie Odbudowy, który właśnie sam wysłał do Brukseli i w którym musiał zdiagnozować stan państwa. Polska spada w rankingu wolności prasy, w rankingu percepcji korupcji, w jakości demokracji, a wygrywa w rankingu państw najszybciej popadających w autorytaryzm. Ostatnio w badaniu indeksu percepcji demokracji zapytano ludzi w pięćdziesięciu trzech krajach, czy demokracja jest dla nich ważna i czy ich kraj jest demokracją. W Polsce na pierwsze pytanie twierdząco odpowiedziało osiemdziesiąt sześć procent badanych, czyli chcemy być demokracją, ale na drugie, czy jesteśmy demokracją, tylko trzydzieści jeden procent. To rekordowy rozdźwięk wśród badanych państw. A nad wszystkim królują jeszcze pisowscy nowobogaccy, rozmaite obajtki drenujące spółki Skarbu Państwa lub ministerialne granty. Wszyscy to widzimy, chociaż może część wyborców PiSu ten widok na razie nie przeszkadza. Jak się mają te zjawiska do opinii o programie pięćset plus? Otóż ja widzę głosy na rzecz jego ograniczenia nie jako przejaw zawiści, ale jako próbę racjonalizacji systemu, który stworzyło PiS. Nie jest tajemnicą, że ten program powstał po to, by odwrócić uwagę od nadużyć Kaczyńskiego i jego ludzi. Miał sprawić wrażenie, że Zjednoczona Prawica może i kradnie, ale przynajmniej się dzieli. Skoro Kaczyńskiemu naprawdę zależało na skoku cywilizacyjnym, to dlaczego koncertowo położył tak wiele dziedzin życia? Po prawie sześciu latach rozdźwięk między obietnicami władzy a faktami między tym, co dostali zwykli ludzie, a co dostali ludzie Zjednoczonej Prawicy, staje się coraz większy. Być może więc krytyczne opinie o obecnej formie programu pięćset plus to nie objaw niechęci do innych, ale wyraz sprzeciwu wobec, wobec rzeczywistości, jaką zafundowała nam Zjednoczona Prawica. Chłodny stosunek do sztandarowego programu, który miał Kaczyńskiemu pozyskać wyborców, to znak, że koszty jego rządów zaczynają w oczach ludzi przeważać nad korzyściami. Badanie jest także optymistyczne w tym sensie, że wciąż zdaniem wielu Polaków wsparcie należy się tym, którzy sami dają coś od siebie. To znaczy, że wartości samopomocowe w tym tsunami pisowskiego pseudosocjalu jeszcze nie wygasły, a więc jest na czym budować. I tym optymistycznym akcentem dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek za jakiś czas. Do zobaczenia.